Biała rampa.
Ja pierdolę.
Przybo. Jest przybo.
Chodź, chodź.
Kurnik. No przecież rozwalę coś zaraz.
Kurwa w węcie.
Widziałeś?
Minąłeś go, minąłeś go.
O kurwa! Jezu! O nie! O nie, Andrzej!
No nie no. Andrzeju!
Dlaczego?
Co to było?
Co robisz, Andrzej?
Noga śpi.
Noga leży.
Kładzie jeden. Bez wzdłuż chyba.
B S leży.
Wjechał w smoka.
B S.
Gdzie nie wiem, on, on mu flashował, nie wiem skąd.
Gdzieś ze sandwicha.
No jakoś tak.
Nice.
Kurwa, Grześ.
Uuu, ale runda. Dobra, dobra.
Widać, że nic nie pił.
Daj teraz.
Cyce, cyca W P jest. Albo scout.
Jestem skaner.
Scout, scout.
Macie jeszcze jednego flasha, wyjdę? No.
Nie mam.
Nie, teraz scout.
Leży za, za piątki. I z odnogi leży. Leży za B S A.
Kurwa, Izak, spokojnie.
Coverium.
Patrzę
Rozpędził się.
Ja manik na B to się dobrze... A nie, manik ty. Skaza żyje, on...
Mógł od nogę dojechać.
Patrz.
Patrz na nogę, Izak.
Mhm. Zerknę. Mógł dojechać to od nogę w takim razie, nie?
Tak.
Może być górny zamek, nie sprawdzałem.
Mógł sobie pikować za W pół górę czy coś.
Leży z respa C T. Ty, no teraz to rozdałem wam, powiem.
Left side mid.
One more.
Short pushing, short pushing, short pushing, careful.
Nice.
Man!
I think one more. I think one more. Let's go. Yeah. Minus nine.
Akcja życie zajęła. Nie no, w czterech to co idą po kolei jeszcze, kurwa.
Ale dobre jest.
Dobra. Yy, chodźmy poda.
Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij.
Patrz, to będzie chłopie rush B, a ja dam pięć pestek, nie?
Jadą midem, ja dam trzy.
Jedna. Druga. Trzecia.
Trzecia. Czwarta.
Piąta. No mówiłem, stary, no. Sensowny chyba, nie?
Sklipuj to.
Proste.
Jaki przechuj.
Kurde, było dwa na jeden w sumie, ja tak. O, ja też, o kurde, to wyrzucam.
Pewność siebie najważniejsze.
Nie, no, ja to się nie boję wychylić w sumie.
Są to w ogóle są pierwsze ustawienia, jakie miałem w C S ie. Najlepiej mi się na nie grało.
On hut still low. Heaven one.
On heaven.
Nice. Right side, right side.
How?
Yeah, the oh gosh, oh my.
Sam milion flash na ryj.
Jeszcze raz, Elka.
Jest małej, kurwa śmieć!
Na pięć był.
Jeszcze na wyjście. O.
Pod tobą,
Pod heaven.
Nice.
Mam?
Zajebiście. Zdąży, zdąży. Uff. A W P masz pod heavenem gdzieś chyba.
To jestem z M T W.
Masz smoła jeszcze, nie? Jak coś.
No. Eryk.
X D.
Czym prędzej. Bomba w rączki. Pięknie obliczył.
Ale obity.
A, ja pierdolę.
No, wszystko timingowo perfekcyjnie. Damage też odpowiedni.
Ja pierdolę leman.
No to jednak same ciaje zostali.
Mhm.
A jakby mnie tam na murawę wpuściła Wisła, to coś czuję, że lepsze wyniki by były.
O, na tej linii się da siedzieć, ciekawe. Ale chyty!
Kurwa, leci ją.
Piękna sprawa.
Najsik.
Co on zrobił?
Ale nawet takie tam heady, to ja nie mam pytań w ogóle.
E, M T W, do sandwich poszedł. Na szóstkę może wchodzić.
Wchodzę od noga.
Na szóstkę uważaj. Na szóstkę.
Leży z szóstki, patrz drabę.
Znak jestem.
Jest za elektrykiem jeszcze jeden. Jak oni się ustawili? Kurde, że on patrzy draba, drugi za elektrykiem, nic nie patrzy.
S K drugi.
Jeszcze, te, jeszcze ci patrzy idealnie, żebyś mógł go zabić. Jezu, jak ładnie. Perfect.
Jomenik, Jomenik.
A plantuję.
Draby nie ma.
Ja weszłem do B S u.
Elektryk. No, nie, nie wiem, no. O kurde, nawrot. Nice. Nie no, nawrot ostatnia forma widzę.